Serdecznie, moi drodzy, moi mili, na kolejnym odcinku serii Kariera e, F C Utrecht. Moi drodzy, moi mili, dzisiaj, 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 dzisiaj mamy mecze. Nic niewiarygodnego, ale chcielibyśmy dzisiaj wrócić na fotel lidera, więc e, to ma się dzisiaj stać. E, mamy mecze z A Z Alkmaar, e, z tym klubem, P S V jeszcze mamy, ale to wiadomo, z tym klubem, z Vitessa, z P S V znowu, ale potem w lidze u siebie. E, więc może zacznijmy od meczu z A Z Alkmaar. E, moi drodzy, moi mili, Ajax liderem tabeli. My na trzecim miejscu, P S V zaległym meczem, który nas też może wyprzedzić, będziemy wtedy na czwartym miejscu, ale na razie o tym się nie martwię, na razie o tym nie myślmy, na razie myślmy o meczach nadchodzących, o tym, żebyśmy my się dobrze sprawowali, bo i tak dużych strat my nie mamy tam w czołówce, bo dokładnie wam przytoczę, mamy tyle samo punktów co drugi Feyenoord i tyle samo punktów co pierwszy Ajax, więc o to się nie martwię. Więc znowu sytuacja jest nadal napięta. Eee, A Z Alkmaar, więc tutaj o, muszę zapisać tą selekcję, bo mnie już tu wkurza. Mówiłem to w ostatnim odcinku, wiem. <laughs> Eee. Puuu. Polskie Mazury. Jadę na Mazury. Jest. Jest. Dobra. E, tak to zrobimy. I tak, zmiany, bo on jest zmęczony, więc wejdzie ten. Albo ten. Ten mi lepiej tu pasuje. Eee, dobra, jedziemy tym. Spokojnie. Panowie, nie ma co się martwić, jest A Z Alkmaar. My jesteśmy Utrecht, my jesteśmy wysoko w tabeli, my prawie liderem jesteśmy. W sumie mamy tyle samo punktów co lider. Uff. Ale trzeba się pokazać z dobrej strony. Kurde, ostrożniej. O! No. No, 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 no. Oj, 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 problemy, problemy, duże problemy na razie w tym spotkaniu dla nas. No, no, no. Jadę na Mazury. Ajax nie gra jeszcze meczu. Aha. P S V rejsuje, to cieszy.
A, widzowie, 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 no gramy gówno, o Boże, demorality, Shane wypierdala, wyjdź. Tak. Widzę, że Lunes jest bardzo zmęczony. Younes, kurde, jaki Lunes. Jadę nocą na Mazury. Nie no, zamknąć ryj. Dobra, mamy sytuację, mamy rzut z autu. Co gwiżdżesz? O, czerwoną kartkę mu jeszcze daj. Polsko! Polsko! <laughs> Czerwoną mu dał. Jadę nocą przez Mazury. Nie wiem, dlaczego to śpiewam. Kurde, ale taka wrzutka to, to, to by nic nie dało. Nie dałoby nic. Polskie Mazury. Mamy trzy strzały, ale zero celnych. Brzmi ciekawe. Brzmi, że do, dos jest w dobrej formie. Nie jest. No! Ja pierniczę. A to było dobre. Piątkowski wrzuta. Dobra, uspokojone. Chuj. Dobra, kurde, zmianę trzeba zrobić. Jaka, jaka dominacja, jak my pół robimy mu im na boisku. I co, i gówno, ta gra jest oszukana, <laughs> żartuję. Przegrana dzisiaj za Alkmaar trochę boli, bo forma już była dobra, już było dobrze, już gra było dobrze. No. Dobra. Trudno. Raz się wygrywa, raz się, widzowie, przegrywa. Niestety, nie jesteśmy też jakimś mocnym teamem, żeby wygrywać cały czas. P S V liderem. My na czwartym miejscu, więc nadal chyba mamy tą Ligę Europy. Okej. No ale trochę, trochę szkoda, no. Boli trochę. Boli ta porażka, bo to jest bardzo druzgocąca porażka. Mam ligę, no właśnie, mamy problem. Ale to zjebę. No i zobaczcie, przegrywamy trzy mecze, dwa mecze tam i ten, i już wszystko spada. Trener zły, do wywalenia, do śmietnika z nim. Nawet jeden przegraliśmy w ogóle, nie z rzędu. Jeden przegraliśmy teraz. No tak, my jeden mecz przegraliśmy, a tu już... Jakie debile, Jezu. Tak, nie wygrywam, już mają problem, boż.
Nie wygrywa pan. Pan zostanie usunięty z tego klubu dnia dwudziestego ósmego stycznia. A, nie zostanę już, bo nie ma dwudziestego ósmego stycznia. Ha, i co, i usuniecie mnie. Nie no, to przecież by się nie opłacało mnie usuwać, bo jeśli to i tak dobrze wygląda, to po co usuwać dobrego trenera? Bo i tak, <clears throat> przypomnijmy, mamy tyle samo punktów co trzeci Ajax, mamy o jeden punkt mniej co drugi P S V i trzy punkty straty do Feyenoordu tylko. Ajax też przewalił. No, my, my z Ajaxem piąteczkę mogę, mogę z Ajaxem piątkę zbijać. <laughs> Przewalamy za to. My, my gramy razem. My, jak ja, my przewalamy, to oni też przewalają. Jak wygrywamy, to oni też wygrywają, więc jest jakieś połączenie między nami z Ajaxem. To historia. Widzę, że nasz skład jest bardzo zmęczony. O kurwa. No właśnie. Ten najłatwiejszy mecz przewaliśmy. Nie ma szans na mistrzostwo. To już mogę powiedzieć otwarcie. Strata pięciu punktów do lidera Feyenoordu. <laughs> Ajax też przewali. Ajax zremisuje teraz, żeby było ten równo. P S G siedem zero Toulouse rozwalił. Ło. Tak. Idź pan. Ajax nie grał też meczu. I P S V nie grał meczu. Dziwne. O, siema. A, cztery zero Feyenoord przegrał z tym P S V. Znaczy wygrał Feyenoord cztery zero z P S V. Ja. Ej, mocno. Nie powoliło ci się w głowie, że wygrywasz? No. A co tam u Ajaxu? Słychać? Oni grają dopiero teraz, dzisiaj. No, mówiłem, mówiłem. Piątka Ajax. Jest remis Ajaxu. Czyli teraz wygra Ajax w następnym meczu, to my też wygrywamy. <laughs> Co jest? Dobra, czas na T P S V trzeba ich ro-, rozdupczyć. A tu nie ma rewanży? Chyba nie. A jeśli są, to... To trochę nie fajnie. Eee, nie ma rewanży. Nie, no to jest upośledzony. Nie wiem, dlaczego myślałem, że są rewanże. Gdzieś indziej są rewanże. Dobra, nieważne. Load selection. Muszę z-, o, to zrobić teraz. Ale co? Mm. Eee, dobra, ciebie tutaj wezmę i ciebie tutaj wezmę. I teraz sejwuję selekcję. Bo to też... Kurza. Dobra, mamy zasejwowane. Eee, Younes ma lekkie problemy, no to Sylia tu zagra. Dost nie wyjdzie od pierwszej minuty, wyjdzie Dukawis. Eee, to są moje dwie zmiany na to spotkanie. Eee, panowie, jedziemy z kurwami. <laughs> Za mocno, za mocno, wiem. Przepraszam YouTube, za mocno poleciałem. Odpalam się już.
Dobra, czas wygrać to spotkanie. No, ty, rusza, ty myślisz, myśli, że jest dobry. Ziomek myśli, że jest dobry. Nie! O. Obsrałem się. A, to wybicie to takie... Piątkowski! Piątkowski teraz dobre, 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 to było dobre. Minister obrony Utrechtu. Ta... Wizji coś. <laughs> Daj karnego! Panie sędzio. Tysiąc oczy zapłaciłem. Panie sędzio. Sędzio. Nie no. Nie będę wyzywał oczywiście sędziego, sędziego w grze, bo to nie byłoby odpowiedzialne. Jest! To nie ma. Ale ładnie poklepaliśmy. Ale to powinno być bramka. No, typ stoi na jedenastej i nie umie celnie uderzyć w bramkę, więc... Więc tyle. O, masz. Ty, De Jong się poczuł, ty. Z Barcelony umiejętności wyniósł. <laughs> Bardzo duży. Barcelona. Szkoda, że tak w Barcelonie nie grał. Albo dobrze w sumie, bo dla mnie dobrze. Bo ja to fan Realu. O, gol! Kur... Gol! Karny! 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 Stadion! Stadion! Podnosimy się! Ej, gdyby... Ja pierdzielę. Uuu. Ej, gdyby nie strzelał ten ziomuś, to by ten, to by y, Piątkowski strzelał. No, właśnie. Gdyby Piątkowski uderzył. Bo ogólnie nie umiem w karne ostatnio, bo nasze dwa ostatnie jedenastki to nie umiemy gola strzelić. Dobra. Dobra sytuacja. Gol! Gol! No nie ma. Gol de Lima Mino. To pa. <laughs> Jak wyszedł skurczybyk. Ja te, nie powiem wam, co myślę na razie o tym meczu, bo się zaraz może zyś, ziścić w drugą stronę, więc na razie zamknę ryj. Nawet gdy o tym pomyślę, to, to i tak jest, ziści się. A już było dobrze, no. To teraz dramat, ale gówno. Ale kloc. <laughs> Gol, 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 gol! O to chodzi, dobrze działa ta moja taktyka, trzeba mówić. Inaczej się dzieje. Ale kloc, u, ale gówno, ale słabo gramy, u. Football Manager, Football Manager wie co robić. Ale słabo, u. Pół.
Nie wiem co powiedzieć. <laughs> Nie wiem co powiedzieć na to, że Piątkowski chyba piłkę dotknął. Śmieciu, ty debilu skończony! Jak ci zapierdolę w ten pusty łeb, to może rozumu nabierzesz. No, odpadamy z pucharu. Ciężki przeciwnik nam się trafił, kurde, to wina przeciwnika. <laughs> Ty debilu skończony. No ja. Jeszcze bramkę sobie wyszedł na drugi koniec bramki, ty. Pu całą bramkę ziomuś zostawił. Debil skończony. Dobra panowie, wyzywam was, bo przegrywamy po raz kolejny i to mi się nie podoba, bo ta sytuacja się robi coraz gorsza. Znaczy tutaj jeszcze możemy, bo ja w li ligę chcę wygrać, bo to, to wiecie, to, to... Ja wiem, że mam tam w wyzwaniach, ale... <laughs> Pół, kurde. Jaki debil, kurde, czerwoną kartę, zjeba... Da, daj mi coś mu powiedzieć. Ty upośledzony jesteś, ty. Nie ma cię na dwa tygodnie. Fuck you. Nie no, nie przesadzajmy, przesadzam trochę. A, pół. Ach, czuję, że coś... Coś mną miota, tak się mówi? Nie wiem. Dobra, zarząd już ten papiery wypisuje. O kurwa, nie zrobiłeś wyzwanie. Ej, zobaczcie, nie zrobiłem wyzwania. Nie ma cię, nie ma cię, wychodzisz. Wyjdź mi stąd. Wyjdź. Wyjdź z salonu. Wyjdź z gabinetu, o. Ten pakuj się, kurwa. Nie ma cię, nowy klub se znajdź. To moja wina, moja wina, ta. Coś tam piszą, że piątego marca mnie zwolnią, ty kurwa, no. Nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz. Ej, gdyby nie ja, to oni by się zesrali w tym sezonie, więc... Nawet, nawet nie, nie wynagrodzą. Szczyp... Nie wiem jak to nazwać, kurwa. Eintracht Frankfurt, podpisujemy kontrakt, bo bo dramat. W sumie do Frankfurtu przejść to nie byłoby takie głupie. Dobra, czas na mecz z Vitesse. Vitesse, Vitesse, Vitesse. Trzeba odpowiedzieć naszym przeciwnikom, bo Ajax wygrał. Ajax wygrał. Wiecie co robić. <laughs> Jest. Zwalniam cię. Zwalniam cię, nie wygrałeś meczu z P S V Eindhoven w Pucharze Holandii. Zwalniam cię. No. Nie ma. Wyjdź. Wyjdź stąd. Dosłownie tak to pewnie wygląda. <laughs> Wyjdź stąd.
Eee, panowie, no nie bójcie się, kurwa, Vitesse, no nie przesadzajmy, no. To jest Vitesse. Białek. Biały dwa jeden jeden pięć. O, dobra. To jest... Który to jest odcinek w ogóle z tej serii? Piąty. No to dziękuję za... <laughs> Nie no, żartuję, kurwa. Dziękuję za pięć odcinków, odcinków. Wspaniała seria. Nie no. Debilu, po co faulujesz w min- pierwszej minucie, jeszcze mają dobrą sytuację. Debilu skończony. Ci zapierdolę ten pusty łeb, to może rozumu nabierzesz. <laughs> Ten Najman cały czas mi w głowie siedzi. O, o. Bum. Nie! Kurde, debile! Ja pierdolę. Ej, co wy rekord fauli chcecie zrobić w jednej akcji, bo to już jest trzeci. Piątkowski jeszcze z nogi mu powie, co strzelasz we mnie? Eee. Ja pierdolę. Kozłowski tam gra? Kasper? Nie, jak on ma? Kuba? Kasper? Kasper Kozłowski. Ile my fauli zrobiliśmy? Dobrze, gol! Gol! Dost! Puu! Mamy bramkę. <laughs> Ja chcę zobaczyć, ile fauli zrobiliśmy, bo to mnie tylko interesuje. Nie ma napisane. Nie, jest tam. Daj mi zakładkę. Nie ma fauli, kurde. Rekord jakiś popi... Daj mi statystyki. O, są. jedenaście fauli, o Boże. O matko, o matko, o matko. Kacimy, kurwa, bramkę. Oczywiście nasz rasowy obrońca Piątkowski, oczywiście... Kurwa mać. Oczywiście zrobił wszystko co najlepiej. Jesteście śmieciami. Śmieci. Dobra, ten ziomek cały czas gra takie na ryzyku, więc ja go zdejmuję, bo się boję, że czerwoną dostanie. Piątkowski to w ogóle, ten, ten do, do sprzedania jest pierwszy moim zdaniem. Nie żartuję. Mówię na serio poważnie, że moim zdaniem Piątkowski gra do dupy sezon na razie. I że ten transfer się nie zwraca. Może jakieś wypożyczenie? <laughs> Może jakiś quicksell? Chcesz wakacje w Barcelonie? O! O! Dos! Nie, dobrze, Dos jest zajebisty. Ty zawsze dupę mi uratuje. Dos w sumie mnie przy pracy trzyma. Dzięki, Dos.
To co? Gówno. dwanaście filmów do nagrania zostało. Mi oczywiście. Jeszcze dwanaście pięknych... Nie, jeszcze z trzy piękne godziny miną jak lew. Miną jak dzień. Miną jak sekunda, kurwa, dwa dwa, ja pierdzielę. Nie, psychika mi siada, psychika mi siada, muszę odpocząć. <laughs> Offside! Sejcia! Szmato, kurwa. Niech ci stary wyjedzie do Białegostoku. Ja pierdolę. Nie wiem, nasza obrona nie wiem, czy umie grać w piłkę, bo zastanawiam się od tego już od połowy sezonu. Czy my w piłkę umiemy grać? No już było dobrze, już było dobrze. Był, był gol, no nie było, niby gdzie. Nie, jak będzie trzy dwa, to wychodzę. Ja pierdolę. Pierdolę to. Żyję nadal, ale... Ja pierdzielę. Zjebie, po co faulujesz, kurde debilu? Jakie to są debile. Banda nobów. Banda nobów, jebany, kurwy. Trzeba coś zmienić w naszej taktyce, bo widzę, że kloca gramy na razie. W obronie kloca gramy i to dużego. Aż chcę zobaczyć nasze oceny. Kelber. Gdzie jest lista transferowa? Dziękuję za wspólną pracę. Widzę, a ja wam dziękuję. A może zagramy będzie jeszcze z P S V, <laughs> kurwa. Niszczmy psychikę dalej. Jedziemy. Wystawiłem typa na sprzedaż i co mi zrobisz? Buu! I tak będzie trzeba dużo posprzedawać w tym klubie, bo widzę, że się na razie... Do drużynie tygodnia. O kurde. Zajebiście. Dużo nam to daje. Przypomnę wam, że jeszcze odcinek temu byliśmy na fotelu lidera. Tyle wam przypomnę. I, i gramy z liderem tego. O kurde. O panie, idź pan. Czy, czy psycha, czy psy, kurde. Czy, czy psycha siada? No trochę. A nie trochę, bo czuję jakbym... Nie wiem, jakbym, jakbym umierał. No bo rozwalę te P S V, no kurde, no. No, no fakt.
Nasze miejsce w tabeli nie jest takie złe, ale to, co robimy w ostatnich meczach, jest złe. No dobra, naprawiliśmy formę. Naprawiliśmy formę. Wróciliśmy na dobre tory. No. Ja pierdolę. Ci to też z zarządu to też są debile. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego materiału, kolejnego odcinka z serii e, kariery, kariery F C Utrecht. Widzimy się już e, jutro. Tak, nara.